Hej wszystkim, z tej strony Diego w następnym odcinku Zombie Driver. E, Dla tych, którzy nie czytali na Facebooku, odkryłem, o co chodziło z tymi dropami, przycinkami przy nagraniu i tak dalej. To była wina mojego O B S-a. To samo było, jak próbowałem nagrać Sniper Elite trzy. Dzisiaj, dzisiaj tak dla próby po prostu, jak to będzie chodziło. I przy O B S-ie miałem te same problemy. A to, że program GeForce Experience ma już wbudowany, no może betę, ale ma wbudowany program do nagrywania, który nagrywa w dość przyjemnej jakości, to trzeba przyznać. I gry będą wyglądały lepiej, na przykład spójrzcie na Killing Floora. Przyznajcie, obraz nie był idealny. <laughs> Dobra. Operacja Taran. Uratuj co najmniej czterech z ośmiu mechaników. Oczyść miejsce wykolejenia pociągu. Tym razem musimy zapamiętać, żeby wyczyścić dane, daną miejscówkę, bo ostatnio, jak zapomniałem, to nie odblokowaliśmy radiowozu. I to mnie do dzisiaj boli. Dobra, czterech mechaników. Tu, kuźwa, przez całe miasto będzie wypierdzielanie. Dobra. E, co my mamy? Limuzyna, z tego co widzę, jest nie najgorsza. O, oczywiście dalej czekamy na Ogórka, czyli Volkswagena, autobusik, o którym wspominałem w jednym z pierwszych odcinków. Ulepszenie pojazdów. <clears throat> Come on. No. I teraz już, że tak powiem, takich dropów nie powinno być. Przynajmniej teoretycznie. Nie wiem, po chuj to wziąłem. I dlaczego nie wziąłem żadnej broni. Diego, jesteś ziemniakiem. Kurwa, tak jak wczoraj w Isaacu. Tempa pało. Dobra, coś znajdziemy po drodze, a póki co się po prostu zabawimy w tarana. Dobra, limuzyna Szymon, jak się bokiem ustawi, to fajnie kasuje. Jeśli, ile limuzyna? Sześć osób pomieści, dobra. Który są bliżej? Półtora kilometra. No to jedziemy najpierw do tego jednego. Nie, jeszcze lepiej byłoby od razu do tych pięciu. Pięciu zabrać, później tego jednego. I spróbować się wrócić jeszcze potem tego jednego na szybko. Tędy dojadę. A, skrótem przez park. Kurwa, jak się bawić, to się bawić. Jest kurwa. Nie ma jak wjechać w feta. To jest chyba jeden z najgorszych zombiaków w tej grze. Spieprzać. Mhm. Jedziemy tędy, tędy. Jest kilometr stąd. To się trzeba będzie trochę pospieszyć.
A, ten jeden tam jest kilometr jeszcze. No to kuźwa, czy uratujemy tam tych dwóch, to zobaczymy jeszcze. E, nie, tego nie będę jeszcze czyścił, nie mam czasu. Wiem, że gro mi to sugerujesz, ale nie. Czyli nie w sensie, że miotacz ognia nie chciałem teraz brać. To jest naprawa, którą chętnie sobie podkachmęcę jedną. Mm. A, tak, Diego Ciulu, musiałeś tutaj wjechać. No, niepotrzebnie tą amunicję też wziąłem. Wjeżdżać. Przepraszam, przepraszam. Pierdalać. Fiuty jedne. Tak właśnie lubię w tej grze. Czyszczenia terenu z zombiaków. No wiadomo, się wyczyściło, tak dalej. Nagle przyjdzie jeden, nie, znowu się męczy. A jak przyjdzie jeszcze kilku kolegów, to... Dobra, jeszcze jednego hardkorowego koksa. Czego nie ma w lesie iglastym? Nie ma lipy. Ruszać dupska.
Farmer told you they can't clear out a few train wrecks? That's the best joke I've heard in months. But hell, if you can get me to safety, I can do whatever they want.
No i ten typowo amerykański wiejski akcent. Kapitan Redneck. Dobra, to już mamy czterysta metrów. Ten przyjadę. Tak, przyjadę. Tylko przydałaby mi się jeszcze jakaś broń. Może po prostu tak lekko podjadę obok boomera. Tu. No, turbo to, to mnie do końca nie urządza, ale zawsze coś. Dobra, jeszcze kilku tylko skosić. Dobra, tam jest kasa. Na razie w zbieranie kasy się nie będę bawił, bo i tak mam dość sporo. Wiem, że później będę płakał, ale teraz mój mózg mówi, że mam sporo tej kasy. Ym, jeszcze jeden. Jak stan tamtych dwóch? W połowie. Może jeszcze się wyrobimy. Dobra. Szybki zakręt. Wbijaj. Próbuję akurat wszystkich dorwać.
I was just starting to get comfy with these zombies all over the place. Normal people aren't as stupid as they are. But zombies at least don't ask stupid questions. Bulldozers, eh? I'm sure they want more than just bulldozers.
Dobra, źle skręciłem, ale pojadę znowu tą drogą szybkiego ruchu. Że tak powiem. No dla mnie to jest szybkiego ruchu. <laughs> Turbo to jest fajny patent, ale... Znaczy przydatny, jak chce się na szybko uratować, no, daną liczbę osób, ale do taranowania też się nadaje elegancko. Dobra.
Powiem wprost, dzisiaj postaram się już nagrać całą mm, serię z Zombie Drivera, bo zostało ledwie kilka misji. Wrzucę dzisiaj tyle, ile się da, żeby nadrobić trochę tych odcinków, kiedy mnie nie było i tak dalej. I od razu wezmę się na, za nagrywanie Sniper Elite w międzyczasie, ale wiadomo, już no. Było pytanie, czy Isaac zostaje porzucony. Nie, Isaac nie zostaje porzucony, ale będzie, że tak powiem, tak jak był zresztą, taką serią poboczną. Będzie wychodził, no, tak jak mówiłem, się postaram go wrzucić co najmniej jeden odcinek na dzień, a przynajmniej nagrać jeden na dzień, bo wiadomo, jak to z, z wrzucaniem wychodzi. Jak mam na jeden filmik z Isaaca, godzinny prawie, to zajmuje mi to mm, sto dwadzieścia minut wrzucanie, góra sto czterdzieści, no to najlepszy net do wysyłania to nie jest, ale jak na filmik, który waży prawie giga, to i tak nie najgorzej. Znaczy mówię giga prawie po obróbce, bo mm, przed obróbką waży, ważył ten Isaac wczorajszy tysiąc osiemset mega, więc trochę. Zobaczymy, jak będzie nagrywał ten Shadowplay. Bo z tego, co słyszałem, on tak dużo pamięci nie zajmuje, więc może zastąpi naszego O B S-a. Wow, snap, prawie do... dogrzebałem do ściany. Dobra, jak daleko jeszcze? Jak najszybciej, bo tam już, że tak powiem, kondycja tamtych dwóch to jest nie najlepsza. Chyba w chuja co zrobiłem. Już nie mam turbo. Jeśli chodzi o nagrywanie, to przynajmniej wy tego nie widzicie, ale mam w prawym górnym rogu znacznik, że w ogóle nagrywam i audio do mikrofonu, i że w ogóle nagrywa. Na początku oczywiście jest zderpiały, ja nie wiedziałem, jak to ustawić. I nie wiedziałem, jak zrobić to, żeby nagrywał też dźwięk z mikrofonu. No, czyli hurpadurp. W mojej wersji. Wow, no, na szczęście mnie nie rozdupcył. I tak. Oczywiście było szperanie po internecie, poradniki, jak nagrywać w Shadowplay i jak nagrać dźwięk w Shadowplay. Oczywiście ten gościu, no, to było z dwa tysiące trzynastego roku, pokazywał, jak zrobić nasłuchiwanie mikrofonu i żeby nagrywać z tego. No, ja tam nie wiem, ale z tego, co mówi, kiedyś nie miało to takiej opcji do ustawienia nagrywania mikrofonu, bo teraz jest ustawienie właśnie, żeby nagrywać i audio z gry osobno, czy to i to. No, psia krew. I o tym właśnie przedtem mówiłem. To się wszystko wyczyściło, a tu nagle ciul zombiak. Spierdalać, póki mam czas włazić. Kurwa, no! Chuje niedomyte, nieumarłe. Spierdalać.
Może się trochę cofnę, zapomną o mnie. A, taki chuj. Kurwa mać, ilu ich jeszcze przyjdzie? Wbijaj szybko. Kurwa! Chuje niedomyte. Ja pierdolę, ile, ilu was jeszcze przyjdzie? No, ja jebie. No wszystko pięknie, czterdzieści metrów, ale kurwa, pół miasta się tu już zlatuje. Broni żadnej. Zrobimy taki myk. Jeb. I spierdalać. Zaliczy? Tak, zaliczyło, na szczęście.
Finally some rescue. I've almost run out of fuel for my chainsaw.
O, już goście lubię.
Seen a few corporate trucks drive nearby, but those bastards won't stop by to help us.
Dobra. Tu już mamy, że tak powiem, trochę czasu wolnego. Więc teraz tak, trzeba znaleźć jakąś broń. Dobra, tymczasowo może być to turbo. Naprawa, już tak do... na full. A tą kasę leję. I lecimy wyczyścić tutaj. O! O, rakiety też, czemu by nie. Dup, dup, dup. Oto twoja patelnia. Ale to zjebał. Tak jak w lefcie, nie wolno strzelać do boomera, który jest przy tobie lub przy twoim koledze. Chyba że chce się go udupić albo samego siebie. I teraz on się będzie pół miasta zbierać. Nie, skoczy. Mm. Albo właściwie. Ja w sumie chyba nawet słyszałem tutaj dźwięk z Left four Dead, a przynajmniej takie zombiakowe syczenie. Ilu jeszcze? Nie ma więcej ludzi, wracaj do bazy, no. Mam w dupie chwilowo tą bazę, psia psia mać. Tylko chodzi o to, żeby wyczyścić tą strefę. Dobra. Ważne, żeby nie wjeżdżać. No i już jedziemy do bazy. Zobaczymy, ile nam to zajęło. Może tak nagrywam trochę na głodniaka i czekam aktualnie na pizzę. <laughs> Tak, wiem, mogę robić smaka, ale przyznam się, czekam na pizzę, więc nagrywanie. Bodajże jeszcze do dostawy mam niecałą godzinę, więc nagram ten odcinek, chwilę poczekam, zjem, nagrywam dalej. Jeśli chodzi o inne serie, planuję też właśnie tych kilka starszych gier nagrać, tak jak już pisałem. Na przykład Master of Magic, jakąś, przynajmniej jedną rozgrywkę. Jak wam się to spodoba, będę nagrywał więcej, bo no jedna rozgrywka to sporo zajmuje, bo to jest gra turowa. Mm. No teraz w prawo. I kilka tych innych takich starszych pierdółek. Tędy nie przejadę. Dobra, ty wybuchnij.
Między innymi też myślałem, żeby nagrać Hidden and Dangerous dwa. Już też kiedyś wspominałem. Już sam tam nie pamiętam, co tam popisałem, co tam chcę nagrać. Między innymi właśnie jeszcze na drugi odstrzał pójdzie Dark Souls. Tylko właśnie nie wiemy, czy na N G plus nagrać ze znajomym? Bo on teraz aktualnie, no, na studiach trochę mu dupę zawracają, jeśli chodzi o zajęcia i tak dalej, egzaminy. Więc najwcześniej za dwa tygodnie to nagramy. I tak właśnie nie wiemy, czy nagrać to w N G plus, czy zrobić wam taki typowy, no powiem wprost, taki trochę poradnik, jak zagrać, jak to przejść, bo ja już Dark Soulsa przelazłem łoho ho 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 i to większością klas. Ale zakochałem się i tak w kleryku, więc mogę zrobić taki ogólny poradnik do klera najwyżej. Em, a znajomy bodajże jest w trakcie pierwszego przechodzenia. Bo i tak, no powiedziałem mu, żeby sobie przelazł póki co, bo i tak byłem na tym wyjeździe. Zajęło nam to jedenaście minut. Dobra, to zrobimy tak. Ten odcinek nagram... Czyli ten. To misję nagram samą. Bo i tak dziesięć minut, bo jakby to zajęło sześć minut, to bym nagrał jeszcze jeden. To zrobimy jedną i od razu biorę się do nagrywania następnej. Więc do zobaczenia za chwilę.